Okej, cześć, cześć, czołem, witam dzisiaj wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego filmu na kanale i tak jest dokładnie po tym, co widzicie, będzie to kolejny unboxing i nie, nie pytajcie, co się u mnie dzieje, powiem wam tylko tyle, że dobrze nie widzicie tego, co się dzieje za mną. No ale dobrze, dzisiaj rozpakujemy sobie kolejne bardzo fajne i osobliwe gierki, ponieważ nie będą one na moją, można powiedzieć, platformę wiodącą, jaką jest PC, a będą one na konsolę PlayStation Vita. Ostatnio na Vicie naprawdę bardzo dużo gram. Nie powiem, że z powodzeniem, ponieważ jeszcze nie wbiłem żadnej platynki, ale gierki, które na nią wychodzą, jak najbardziej mnie interesują. No i postanowiłem, że kupię sobie okazyjnie kilka gierek i właśnie dzisiaj takowe mi przyszły. Są to trzy tytuły, o których zaraz wam powiem nieco więcej. Po prostu otworzymy sobie tą paczuszkę i przejdźmy do rzeczy. Gierki kupiłem od użytkownika z forum o niku, chyba mogę powiedzieć ten nick nawet bez pytania, o niku Witold, więc bardzo Ci, Witoldzie, dziękuję. Oczywiście z forum Arhn.eu i już widzę, że na samym szczycie mamy gierkę bardzo konkretną, a mianowicie jest to Metal Gear Solid HD Collection, czyli dwójka i trójka wydana właśnie na PlayStation Vita, oczywiście z podbitą rozdzielczością i kilkoma innymi usprawnieniami. Tak wygląda, można powiedzieć, odwrót tego pudełka, tak wygląda jego przód. No i jeszcze od boku też można sobie zobaczyć. W środku oczywiście mamy bardzo ładny cartridge i oczywiście instrukcję obsługi. Wiem, że tutaj tak wszystko polowo to wygląda, ale mam nadzieję, że nie jest źle, po prostu na wakacjach po pierwszy raz udało mi się wziąć za porządki i tak to właśnie się tutaj nam sprawy mają. Tak wygląda instrukcja obsługi, jak widzę, jest bardzo fajna, kolorowa. Jest nawet tutaj wszystko ładnie wyjaśnione, jak tą grę zbootować, czyli już w sensie, że odpalić. Wow, naprawdę jest bogata ta instrukcja, chyba najbogatsza instrukcja, jaką widziałem w tym momencie na PlayStation Vita. Nawet są kolorowe obrazki konsolki. Nie wiem, czy kamerka jest równo ustawiona, ale później to będę co najwyżej robił jakieś korekty. Bardzo ładnie również pisana trójka. Mamy nawet w środku <laughs> jakiś miniaturowy plakacik czy artwork. I jeszcze sobie idziemy dalej. Tutaj z dwójki w ogóle, tak, to jest jakiś miniaturowy plakacik, który niby sobie możemy powiesić na ścianie. No pierwszy raz coś takiego widzę. Naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Chyba w dwójce, tutaj jest oczywiście Snake, a w dwójce, na plakaciku z dwójki, którego nie będę wyrywał, mamy Raidena. Nie żebym się znał, ale coś tam już kojarzę, oczywiście też dzięki użytkownikom forum. Pierwsza gra jak najbardziej pozytywna, coś na pewno ogram łącznie z jedynką, którą również mam na Vitę, ale jeszcze nie grałem, a więc jak najbardziej pozytywnie. I dynamicznie przechodzimy do drugiego tytułu, którym jest Assassin's Creed 3 Liberation, również wydany pierwotnie, co najlepsze, na PlayStation Vita. Wolność na wyciągnięcie ręki. Jest to pierwszy Assassin, w którym kierujemy kobietą, oczywiście bohaterem, który jest kobietą. No i również gierka oceniono dosyć pozytywnie, z bardzo dobrą ogólnie, była tak dobra, że postanowiono przenieść ją aż na PC-ta, więc również możemy oglądać tą gierkę w wersji PC-towej, wersji HD. No i tutaj już mamy czarno-białą instrukcję, nic specjalnego, ale możemy sobie oczywiście zobaczyć jeszcze cartridge, który wygląda tak. No i też za bardzo się jakoś nie wyróżnia. Tą gierkę na pewno również ogram i między innymi również głównie dla niej kupiłem ten cały zestaw, więc jak najbardziej pozytywnie. No i ostatnią grą, która jest, można powiedzieć, taką kupką wstydu, jest <laughs> Call of Duty Black Ops Declassified, czy jak to się tam wymawia. Widzę, że jest w najgorszym stanie, co nie oznacza, że jest w stanie, można powiedzieć, złym. Tak wygląda pudełko, oczywiście tutaj są jakieś małe ryski, ale to mi w ogóle nie przeszkadza. No i w środku nie ma instrukcji, jest tam cartridge, ale podsumowując, można powiedzieć, że ta gra jest z wszystkich tych najgorsza, ponieważ na Metacritic, który nie jest w serwisie Metacritic, który mimo wszystko nie jest jakimś specjalnie rzetelnym serwisem, ale zrzesza jednak te wszystkie oceny gier i podsumowuje je w jedną całość. Ta gierka ma 33, a więc ambitnej produkcji się za bardzo nie spodziewam. No ale zobaczymy, jak widzę, na pewno to wszystko bardzo ładnie wydane. Oczywiście ten Black Ops mógłby być w troszeczkę lepszym stanie, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. Za taką cenę, jaką to kupiłem, naprawdę, naprawdę bardzo się cieszę, że udało mi się zdobyć te gierki. No i z pewnością Assassina ogram jako pierwszego. Ja wam już się bardzo, bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną na czas tego unboxingu. Wiem, że chwilę nie nagrywałem, ale może na wakacjach się to zmieni. Jak na razie oczywiście nie mam do tego motywacji, ale mniejsza o to, unboxing jeszcze jakiś jeden czy dwa na pewno w tym i następnym tygodniu się ukażą, więc ja wam dzisiaj bardzo, bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną na czas tego unboxingu. Zapraszam was na kolejne filmy, na kolejne gameplay, na kolejne unboxingi, jeżeli takowe wystąpią i będą. A ja się z wami żegnam, cześć, czołem i do usłyszenia następnym razem.